Hej, witajcie, z tej strony Aleksor99 i dzisiaj do was nagrywam z dość krótką informacją, ale bardzo interesującą. Otóż postanowiłem, że ze względu na to, że jest już nas trochę większa grupka, stworzyłem serwer na Discordzie o nazwie Wędrowcy Aleksora. Serwer będzie głównie polegał na tym, żebyśmy byli ze sobą w lepszym kontakcie. Ja jako twórca z wami widzami. Na serwerze będzie można sobie pogawędzić o różnych sprawach, czy to bardziej zabawnych, czy to też bardziej prywatnych, które wymagają dotrzymania tajemnicy. Ja chcę, żeby na moim serwerze ludzie czuli się jak u siebie, żeby mogli po prostu, jak to powiedzieć, wyrzucić z siebie jakieś złe emocje i się podzielić różnymi sprawami z innymi. No i oczywiście będziecie dostawać też informacje o nadchodzących filmach oraz streamach. Mam nadzieję, że się wkrótce tam wszyscy zobaczymy. Cóż, to byłem ja, Aleksor, i widzimy się na Discordzie, którego link będzie w opisie filmu. Czołgiem!